Cześć, witajcie, jestem Neksu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Na samym wstępie chcę was zaprosić na serwer Discord, który tworzę wraz z innymi twórcami, link macie w opisie. Oraz standardowo, Neksu przez czuł na Instagramie, za każdego followa odwdzięczam się lajkiem pod waszym zdjęciem. No i co, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Film pierwotnie nakręcony przez Ocean X, których misja jest eksploracja podziemnego świata oceanu. Ten klip sprawia, że najwięksi twardziele czują dreszcze na ciele. Na materiale możemy zauważyć podwodną maszynerię, która porusza się po dnie oceanu, gdy nagle coś dużego zaczyna się poruszać. Ten ogromny rekin drapie w dno oceanu i wydaje się, jakby zjadał jakiś posiłek. Rekin jest ogromny i pojawiły się spekulacje, że być może jest to megalodon. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Wydane na YouTube przez Ghost UK w listopadzie 2019 roku, grupa ludzi wydaje się oglądać telewizję, gdy nagle prawdopodobnie duch manifestuje swoją obecność. Coś na półce spada na ziemię. Zaskoczona rodzina odwraca się, by spojrzeć, a większość zaczyna się śmiać. Nie jest jasne, jaki przedmiot został zrzucony, ale wydaje się, że spadł z impetem. A ty śmiałbyś się, gdyby coś takiego ci się przytrafiło? Nagranie opublikowane w subreddit Cheese Narrator przez LAK 1996 przedstawia właściciela domu, który zbliża się do kabiny prysznicowej, wyraźnie niepewny, czy ktoś nie chowa się pod prysznicem. Ktoś szarpie zasłonę. Właściciel próbuje kilkukrotnie włączyć światło, ale one nie włącza się ponownie. Kiedy mężczyzna wraca do łazienki, przyglądając się apteczce, światło nad nim zaczyna migotać i przyciąga jego uwagę. Wtedy w aparacie rejestruje tę przerażającą postać, podczas gdy duża ilość osób twierdzi, że jest to fake, niektórzy przechwalają nagranie. Mowa został po raz pierwszy złapany na monitoringu wideo we Fresno w Kalifornii. Wygląda na Krótki klip opublikowany przez Geigen Tesun został zatytułowany Oczy znikąd. Cały film jest dość dziwny i niewyjaśniony. Klip pokazuje dwa jasne mrugające punkty w ciemności, ukryte tuż za filarem. Mrugają, a następnie otwierają się ponownie. Przyćmione światło staje się czarne i ta para świecących oczu jest wszystkim, co możesz zobaczyć. Po obejrzeniu tego klipu nie wiemy, czy patrzymy w ciemny zakątek pokoju. Nagranie dość mocno działa na wyobraźnię.